To będzie dobre. Kacper Kozłowski mówi kurwa mać.
Jak mówi?
A Milena?
Jak?
Ka Kacper Kozłowski mówi kurwa mać.
A Milena?
A Milena nie wiem.
A Karolina też tak mówi, nie?
Nie, nie, nie.
Przeklina, nie? Nie?
Jak to przeklina jeszcze? Mama.
Yy, nie. Tylko Kacper. Włącz ten telefon, kurwa mać. Włącz ten telefon, kurwa mać. Bla, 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 bla. Do widzenia. Odbierz, kurwa mać. Ten telefon. Kacper, kurwa mać. Kacper przeklina ciągle na lekcji. Do widzenia. Pan jego nakrzy nakrzyczy jego.